Się po prostu nie wiem, jak to nazwać. Ale wstyd, że kiedykolwiek, jakikolwiek znajomy dnia dzisiejszego i, i, i jakby nie chcę w żaden sposób, żeby moja osoba była utożsamiana z tym czymś, ani, ani jakby pytać mnie na przyszłość o tego typu rzeczy. Sentino nie dość, że pieniądze jest winien i to takie niemałe, to jeszcze się ukrywa, to jeszcze sprzedał. Wszystko naraz. Słuchaj, w jego przypadku co on na klatę może brać, to jedynie co to myślę, że to byłaby kupa szejka z Dubaju. To co by na klatę mógł wziąć. Ale to chyba jedyne jest. Na klatę brać cokolwiek w jego przypadku. Kupę szejka z Dubaju. To co on na klatę może wziąć.